Dzisiaj krótkie porównanie sekatorów N plus i Swansoft osiem dwa osiem. Sekatory o bardzo podobnej budowie, o takiej samej zasadzie działania. N plus waży tysiąc dwieście gram, osiem dwa osiem waży tysiąc sto sześćdziesiąt dwa gramy. Teraz je sobie podłączymy i pokażemy tempo pracy. Tutaj mamy duże rozwarcie w N plusie i małe. Oba sekatory nie mają ani progresywnego ostrza, ani ochrony palca. Tutaj mamy duże i małe. Na koniec jeszcze informacja o, o bateriach. Swansoft posiada baterię czterdzieści trzy. Tutaj tak mamy włącznik i stan napięcia naładowania baterii tutaj pokazany.
N plus ma taką baterię. Tutaj jeszcze dodatkowo z kontrolerem. I tu mamy stan naładowania baterii i dioda sygnalizująca, sygnalizująca, że jest ona włączona.